Oglądasz Nex One. A teraz czas na Neksikomości. Ze studia Next International oto Neksikomości na listopad dwa tysiące dwudziestego drugiego. Poprowadzi Kamil Neksik. Good morning! Witam serdecznie w kolejnym wydaniu Neksikomości. I tak jednak się zdecydowałem nagrywać w tej aplikacji. Ironia po prostu. Ale hej, najważniejsze, że oglądacie to bez lagów. Tak, kochani, O B S na, teraz pokazuje mi trzydzieści F P S-ów, więc wy też widzicie trzydzieści F P S-ów. Jej! No nareszcie coś sensownego, normalnie sensowne nagranie. A to znaczy bez logowania tej postaci. No to co, od czego możemy zacząć i dzisiejsze informacje? Ile mi jeszcze z pamięci zostało w telefonie? Cztery! Żartuję. Yy, zostało tak naprawdę mi z sześć. Nie, pięć w sumie. siedemdziesiąt sześć to w sumie. A powiedzmy, że z jakieś pięć i kurde dwadzieścia cztery dziesiąte. Ale spokojnie, jak zmienię fona, to może będzie lepiej. Wtedy też może wreszcie wrócę do normalnych, normalnego nagrywania, bo jak widzicie, no coś ostatnio nie nagrywam. Albo coś nie montuję. Znaczy coś montuję, coś robię, coś widzicie, coś tam przesyłam, więc można się zadowolić tym, co mam. Trzeba improwizować, jeśli nie ma się w ogóle scenariusza przed ręką. Aż mi się przypomniało, jak nagrywałem ten luty dwa tysiące dwudziesty pierwszy i miałem przed sobą kartkę i w sumie trudniej było powiedzieć jakiś głupi tekst, ale to nie był taki humor jak w normalnych Neksikomościach, ale hej. Jest teraz bez scenariusza, więc muszę wymyślać, muszę kompromitować się na różne bezsensowne teksty, jakie słyszycie. E, kolejny temat. E, nowe plany na kolejne N T H. E, dlaczego akurat teraz mówię o jakim o N T H? E, no to dopowiem tak. E, no tak, e, tak jak mówiłem, trzeci odcinek planuję na e, T V P dwa.
E, po pierwsze, nie wiem, kiedy będę w ogóle robić o T V P trzy, czy w ogóle planuję o T V P trzy robić, no, czy mi się zechce w ogóle robić o T V P trzy. To w ogóle inny temat. Ale z drugiej strony mam już plany na kolejne inne odcinki, dokładnie o dwa odcinki, czwarty i piąty. I tym razem nie są to moje propozycje, zostały to pro- zaproponowane przez naszego ukochanego widza Kackę T V. Jeśli go znacie, to go znacie. Jeśli go lubicie, to go lubicie, a jeśli go nie lubicie, to nie lubicie. Ale zaproponował mi, żebym zrobił o Rede Tupi. O tym pierwszym kanale telewizyjnym Brazylii. I postanowiłem, że zrobię czwarty odcinek o właśnie Tupi oraz y, będzie też y, fragment o y, Rede T V i Manchete. W ogóle to jest jeden kanał, tylko że zmienił nazwę w dziewięćdziesiątym dziewiątym. A potem jeszcze zrobię o tym, no jak to mówiłem, znienawidzonym S B T. Ale więcej o tym, jak bardzo go nienawidzę, będzie w piątym odcinku, o ile kiedykolwiek się kurde pojawi. No cóż, y, możecie też proponować na y, kolejne odcinki, na szósty odcinek. Tylko proszę was, y, niech to będzie jakaś propozycja, która y, y, nie będzie ani polska, ani brazylijska. Dobrze? Będzie łatwiej, no z... Hashtag startu jakiś bezsensowny tekst. Kurde, zapomniałem minki zmienić, no. Z ostatniej chwili! Tom T V H D! Tom T V H D wreszcie usunął kanał. Albo tak mi się wydaje, bo go nie mogę znaleźć nigdzie. Normalnie nie mogę znaleźć żadnego jego filmu. A to znaczy tylko tyle, że go wreszcie usunęli, więc wszyscy będą mieć już koniec z nim problemu. Że no bierze jakieś kurde filmiki, kopiuje nazwy kanałów i robi swoje kanały na podstawie jakichś kanałów innych fikcyjnych. I jeszcze gorzej. Reklamuje Bluey! Przepraszam za rejpy, ale to jest tak wkurzający temat, że... że musiałem to przytoczyć dzisiaj. Ale nie liczcie, że będę gadać tutaj jakieś teksty właśnie w temacie e, e, telewizji.
To się dzieje, jeśli nagrywasz bez scenariusza. A jeszcze to nie będę w ogóle przycinać. Czy mi się będzie to w ogóle opłacało przycinać to wszystko? To wszystko mam to przecinać! I mam to zostawić wszystko, co jest! Kompromituję się tylko, będę po prostu, przejdę do kolejnego tematu, bo nie panuję nad tekstami. Nie panuję nad tym, co chcę powiedzieć. O, to jest ciekawy temat. Nextre. Jak myślicie, co to jest? Co to będzie? Co... Jaki Nextre? Co to jest? Ym, jak mam wam to pokazać? Eee, to jest trzeci kanał Nexa. Wiecie, co to jest T V P trzy, to będzie opierać się właśnie na tym T V P trzy, tylko że <laughs> będzie tylko jedna telewizja regionalna. Chociaż nawet nie, nie da się nazwać regionalną, bo to jest powiatowa. <laughs> Boże jedyny. Dajcie znać w komentarzach, czy chcielibyście Nextrę. Bo ja nie chcę. Bo mi się nie chce. Chce mi się, ale mi się nie chce. Święto Niepodległości. W tym momencie, gdy nagrywam odcinek, jest Święto Niepodległości. sto cztery lata niepodległej Polski, nie zaliczając y, drugiej wojny światowej i czasy komunizmu. Y, to się nie liczy. Tam też byliśmy wolni. Przez te wszystkie lata byliśmy kurna wolni. Robiliśmy wszystko, co chcemy, bo jesteśmy y, niesamowitą Polską. O Jezus Maria. Mamy tak smutną historię. Świętujmy to razem z, z, z wszyscy. Jak pewnie zauważyliście, przesłałem odcinek na temat Święta Niepodległości, w sensie początek programu Nex One. Musiałem zaryzykować, bo no, przypominam, że nie mam pamięci w telefonie. Ale wystarczyło, żeby nagrać ten jeden odcinek. No cóż. Czy będzie kiedykolwiek cokolwiek? Możesz tu wstawić R A, Paneksik, proszę cię. Proszę. A w ogóle zastanawiacie się, czemu w tym momencie nie laguje? Bo zmieniłem cholerny encoder na QuickSync.
Tyle z tematów, lecimy y, dalej. I teraz y, taki humora, humorystyczny temat to będzie czytanie żartów z neta. Czyli losowe żarty, które albo przyjdą mi z głowy, albo wezmę z jakiejś stronki i będę je czytać dla was. Więc tak, y, zacznijmy od mojego klasycznego żartu. Co robi Minecraftowiec w szampie? Układa klocki. O! <laughs> No kurde, zapomniałem, no nie, co ja zrobiłem, no patrzcie, co ja zrobiłem. Zapomniałem wyłączyć klawiaturę. Jest same o. No dobra, lecimy z żartami z, z internetu. No dobra, pierwszy żarcik. <clears throat> Putin zakazuje nauki angielskiego w Rosji. Tymczasem w podziemiach. Pani. Słuchajcie dzieci, jeśli chcecie uczyć się angielskiego, muszę wam nadać imiona. Ty, Szasza, będziesz się nazywał John i tak dalej. John wraca do domu i mama mówi: słuchaj Szasza, wynieś śmieci. Ja nie jestem Szasza, tylko John. Ostatnia szansa, wynieś śmieci, Szasza. Ja nie jestem Szasza, tylko John. A poczekaj, przyjdzie stary się pierdzieli. Wraca ojciec. Co to, Szasza, znowu wymyślasz? Ja nie jestem Szasza, tylko John. Jak mu przypie... <laughs> Ten drugi dzień w szkole. Nauczycielka. John, co ci się stało, że masz takie oko? Ruskie mnie napadli. <laughs> Co to się stanęło? Biedny Szasza. Dlaczego Szasza akurat? Pisze się Sasza, a nie Szasza. S Z A S Z A, no co za bezsens. A na sam koniec nic. Absolutna nicość. O kurna, ale mnie zalagowało teraz. Ja pierdzielę. A no właśnie, dajcie znać, czy chcielibyście, czy wolicie, żeby zamówić pizzę, czy pojechać do McDonalda. Nie będę wam przedłużać. Dziękuję bardzo za obejrzenie kolejnego odcinka Neksikomości, czyli najbardziej bezsensownej serii, jaka istnieje na tym świecie, na tym kanale i w ogóle. Widzimy się za miesiąc. Do zobaczenia.
A teraz bonusy spoza sceny. Hmm, jakby to zacząć te nagrywanie? Hmm. I... I... I...
Oglądasz.
Oglądasz Nex one. A teraz czas na Neksikomości. I wystarczyło zmienić na encoder. Kurna mać. To w sumie wszystko wytłumaczę. X D. Ze studia Nex International oto Neksikomości prowadzi Kamil Neksik. Tak, y, zrobiłem tę stawkę z mikrofonem. No dobra. Teraz tylko robić informacje i lecimy z odcinkiem na listopad.